Witam Was na polu malin, na plantacji. A teraz co powiem na temat malin. Generalnie e, cena malin w tym roku jest naprawdę słaba. Na skupach ceny wahają się między dwa dwadzieścia, dwa czterdzieści, złoty osiemdziesiąt nawet, więc generalnie to jest naprawdę słabo. Co do tego doprowadziło? No, spekulacje są różne. Jedni mówią, że doprowadziło do tego to, że yy, Ukraina przywozi do nas duże ilości maliny. Najpierw polscy rolnicy sprzedawali sadzonki na Ukrainę, a teraz polscy rolnicy mówią, że jest tak źle, ponieważ Ukraina przywozi sadzonki. Jest, można powiedzieć, że jest susza, więc teoretycznie cena maliny powinna być wysoka. Jak widać, malin jest dosyć sporo na krzaku. Koszt założenia plantacji, koszt nawożenia, fertygacji, koszt chociażby, jak widać, słupków, drutów takich, czy nawet zapinek. Zaraz pokażę, jak wyglądają. O, wszędzie jest tak, o, coś takiego. Widać będzie? Takie zapinki. O, nie chcę mi tutaj. Powiększymy. O! Z takiej zapinki, o i listek. <laughs> Więc koszt takich zapinek um, to, no, to są jakieś pieniądze, nie? I teraz y, sprzedajesz to na skup po dwa złote. No my akurat na skup nie sprzedajemy. Staramy się to wypychać do klienta detalicznego. Um, uruchomiliśmy na Facebooku kampanię. Um, dajemy też posty w grupach. Także no tutaj zbyt, zbyt naszej maliny mamy. My, my mamy. My mamy niecały hektar tej maliny, więc nie mamy tego jakoś specjalnie dużo. Ja oczywiście rozumiem plantatorów, którzy mają tej maliny dużo. Oj, ptak mnie przestraszył. Rozumiem też plantatorów, którzy mają tej maliny dużo, dziesięć hektarów, dwadzieścia, sto hektarów. Że u nich no niestety to tak łatwo nie jest. Aczkolwiek um, tak naprawdę no, nie jest ważne to, ile tej maliny posiadasz, a znalezienie odbiorców na malinę, może znowu ptaki, masakra. Znalezienie odbiorców na malinę, czym większe, wydaje mi się, może nie być prostsze, ale jest dużo, dużo firm, dużo sprzedawców, którzy chcą kupować malinę od, od chłopa, <laughs> rolnika, <clears throat> więc, więc to nie jest jakiś taki straszny problem.
Co jeszcze o kosztach założenia plantacji? Tak jak mówiłem, słupki. Znowu nie wyostrzę, ale tak, słupki. A spróbuję wyostrzyć to jakoś. O. Kolejna rzecz to yy, druty. Kolejna rzecz, to najważniejsze, to jest nawodnienie. Bo tutaj druty i słupki, yy, jeśli chodzi o malinę yy, letnią, muszą być. Jeśli o jesienną, no mało kto stosuje, a może nawet i w ogóle. Znaczy no w ogóle nie, no nie mogę mówić, że w ogóle, bo są tacy, którzy stosują. Ale też bardzo ważną sprawą jest to, że yy, yy, nawodnienie, <laughs> zaciąłem się. Bardzo ważną sprawą jest nawodnienie w malinie. U nas są rozłożone taśmy nawadniające w malinie, więc yy, tak jak dzisiaj właśnie w tej chwili deszczyk pada, taki bardzo, bardzo drobniutki. Yy, wiadomo, to jest troszeczkę inaczej, ale nawodnienie w tym momencie jest naprawdę bardzo ważne. No razem jeszcze wam pokażę maliny. Bardzo ładne malinki. Jutro akurat jest zbiór, więc, więc już będą zebrane i już mamy też zamówienia na większość jutrzejszego zbioru, więc znaczy nie mogę powiedzieć, że nie martwię się o zbyt, ale z drugiej strony w sumie poniekąd mógłbym tak powiedzieć. Mm, malinki. <laughs> Pyszne, pyszne, słodkie, czerwone malinki. Ja jeszcze sobie podjem trochę, bo e, rzadko jem maliny, chyba że jestem na polu. To nie znaczy, że jestem rzadko na polu, ale nie za każdym razem, jak jestem na polu, jem maliny. O, tak będzie lepiej. Nie tylko moja facjata, ale też i maliny. Wiem, patrzę się ciągle tutaj, <laughs> mm, bo tu jest monitor. Muszę się nauczyć patrzeć tutaj, do, prosto do was, tutaj do was. A nie gdzieś tam w bok. Mm. <laughs> Mm. Żałujcie, że was tutaj nie ma. Naprawdę. Mm. Pyszne maliny.